Gaszą pożary, pomagają ludziom i organizują życie społeczne swojej wioski. Ochotnicza Straż Pożarna w Kadłubie Turawskim obchodzi swoje 120-lecie.
Te 120 lat to jest nie tylko 120 lat takie zwykłe, ale to są tutaj nasz kilka pokoleń, które założyło tą straż. Tu są tutaj dziadkowie, synowie, wnukowie i oni dalej wszyscy są strażakami i są dzisiaj na tej naszej uroczystości. Także to jest taka uroczystość dość donośna, chociaż nasza wioska jest malutka, ale w ostatnich latach zdobyliśmy auto, straż wyremontowaliśmy, także są postępy, także staramy się, jak możemy, żeby jednak ta nasza straż istniała, wyjeżdżała, a w tym roku już mamy najwięcej wyjazdów, że tak powiem, w gminie Turawa. Także no, prężnie działa i się staramy.
Tak wyjątkowy jubileusz był okazją do podziękowania druhom za swoje zaangażowanie oraz uhonorowania ich medalami.
120 lat tworzą nie tylko przecież Straż Pożarną, która no, oczywiście zajmuje się tym, czym się zajmuje, ale też są niezwykle ważnym elementem życia społecznego w takiej miejscowości jak Kadłub, więc to jest ważne, ale też ta rzecz, ta umiejętność współpracy i umiejętność tego, że ci ludzie z natury jako strażacy niosą pomoc, ale niosą pomoc nie tylko tam, gdzie są do tego powołani, ale też sięgają dużo dalej i to naprawdę duży szacunek.
Strażacy jest to grupa, na której zawsze mogę polegać. Nawet teraz w obecnej sytuacji w Ukrainie pokazali, że jeżdżą do Turawa Park, pomagają tym uchodźcom sami od siebie, to jest ich wolny czas po pracy. Także jest to grupa ludzi, która społecznie działa na rzecz mieszkańców, ich bezpieczeństwa, na rzecz tego, co się również dzieje, właśnie takie wydarzenia jak tutaj w sołectwie Kadłub Turawski. Zachęcam młodych również do wpisywania się do straży i przekazywania dalej tej tradycji.
Strażacy z Kadłuba Turawskiego w ostatnich latach odrestaurowali wóz pożarniczy oraz zmodernizowali obiekt remizy. Aktywnie działają i skupiają wokół siebie wielu ochotników w każdym wieku.
To nie jest coś, że ktoś do czegoś doszedł w krótkim okresie. To jest czas, to są pokolenia strażaków, którzy dochodzili, budowali małą remizę, spotykali się najpierw, potem budowali małą remizę, potem mieli jakąś sikawkę, potem mieli jakiś samochód i tak to się budowało i to są te 120 lat, w którym żyją wspólnie ze swoją społecznością.
Druhowie współpracują ze strażakami z Czech i Ukrainy. W ostatnim czasie włączyli się także w akcję pomocową zbiórki i transporcie darów. To wyjątkowi ludzie, którzy swoim czynem dają dobry przykład innym.